Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. Zakończyła się najważniejsza część corocznej sprzedaży drewna z lasów państwowych przedsiębiorcom drzewnym. W dwa tysiące siedemnastym roku Lasy Państwowe zaoferowały przemysłowi drzewnemu około trzydziestu trzech milionów metrów sześciennych tego surowca. Z tej ilości niesprzedane pozostało milion osiemset tysięcy metrów sześciennych. Klientami Lasów Państwowych były głównie polskie firmy. Ceny drewna ogółem wzrosły tylko o trzy i pół procenta rok do roku. Lasy Państwowe od dekad konsekwentnie zwiększają podaż drewna, mimo to lasów w Polsce przybywa. W tej chwili lesistość Polski wynosi prawie trzydzieści procent. Rośnie też z roku na rok ich zasobność w drewno. Jest już dwukrotnie wyższa niż pół wieku temu. Kupując drewno lub produkty z drewna z lasów państwowych mamy pewność, że surowiec został pozyskany w sposób niezagrażający przyrodzie. Potwierdzają to międzynarodowe certyfikaty F S C i P F C. Ich posiadanie oznacza, że gospodarka leśna w lasach państwowych prowadzona jest zgodnie z zasadami zachowania trwałości lasów, zrównoważonego rozwoju i ochrony przyrody. Trwa głosowanie na Europejskie Drzewo Roku dwa tysiące siedemnaście. Polskim kandydatem jest dąb Józef z Wiśniowej. Europejskie Drzewo Roku jest wybierane spośród drzew z szesnastu krajów, a plebiscyt wygra to, które otrzyma największą liczbę głosów internautów. Józef, który rośnie na terenie Nadleśnictwa Strzyżów w Krośnieńskiej Dyrekcji Lasów Państwowych, to prawdziwy staruszek, liczy już sześćset pięćdziesiąt lat. Ma sześćset siedemdziesiąt pięć centymetrów obwodu i trzydzieści metrów wysokości. Według okolicznych mieszkańców podczas drugiej wojny światowej ukrywała się w nim żydowska rodzina. Swój głos można oddać do wtorku dwudziestego ósmego lutego na stronie tree of the year kropka org. Lasy Państwowe opublikowały wstępne wyniki inwentaryzacji przyrodniczej przeprowadzonej w Puszczy Białowieskiej. Było to bezprecedensowe co do skali, zasięgu i długości badanie tego kompleksu. W całym przedsięwzięciu wzięło udział około dwustu osób, leśników, ekspertów w dziedzinie botaniki, fitosocjologii, gleboznawstwa czy pomiarów drzewostanów. Wspierali ich naukowcy między innymi z Instytutu Badawczego Leśnictwa, Polskiej Akademii Nauk i organizacje pozarządowe, jak na przykład Stowarzyszenie Ochrony Sów. Badanie objęło Park Narodowy oraz tereny będące w zarządzie Lasów Państwowych. Dane uzyskane podczas inwentaryzacji wskazują, że nie ma istotnej granicy między lasami nadleśnictw, gdzie ingerencja człowieka jest większa, a Parkiem Narodowym, jeśli chodzi o bioróżnorodność. Wyniki inwentaryzacji pokazują jednak, że niektóre gatunki wycofują się bądź spada ich liczebność. Dotyczy to często tych szczególnie cennych, których utrzymanie w Puszczy Białowieskiej wymaga niezwłocznego podjęcia ochrony czynnej. Działalność człowieka, w tym realizowana w Puszczy Białowieskiej od ponad stu lat gospodarka leśna, konserwowała żyjące tam gatunki.
Pozostawienie wyłącznie jej ochronie biernej oznacza między innymi doprowadzenie do znacznego zacienienia puszczy, co spowoduje wycofanie się z niej wielu cennych gatunków. A po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową, Facebooka i Twittera, a także na leśny Instagram. Do wtorku dwudziestego ósmego lutego trwa tam głosowanie na najlepsze zdjęcie miesiąca. Przez cały czas można też zgłaszać swoje zdjęcia do udziału w kolejnych odsłonach konkursu.